Nazywam się Zbigniew Paweł Maciejewski. Chcę mówić na temat mojego przygotowania młodzieży do bierzmowania Szkoła Życia z Bogiem. Najpierw chcę wezwać wszystkich do tego, żebyśmy nie dawali się oszukiwać ludziom, którzy przychodzą do kancelarii parafialnej i mówią, że są praktykującymi katolikami, a tak naprawdę tymi praktykującymi katolikami nie są. Tylko jak to sprawdzić? Mam pomysł, mam propozycję. Niech każdy katolik dostanie pod skórę maleńki chip. I zamontujmy czytniki takich chipów przy wejściu do kościoła, przy konfesjonale, przy szafarzu Eucharystii i przy katechecie. Czytniki będą odnotowywać obecności wejścia do kościoła, przyjęte komunie święte i będą te wszystkie informacje gromadzić w bazie danych. Każdy ksiądz, duszpasterz, upoważniona osoba będzie miała możliwość łączenia się z bazą danych, kilka kliknięć, hasełko i widzimy, czy dana osoba praktykuje swoją wiarę, czy też oszukuje nas. Wymyśliłem owe czytniki kilka lat temu, a wkrótce potem całą Polskę obiegła informacja, że jeden z księży sprawdza obecność swoich kandydatów do bierzmowania, montując czytnik linii papilarnych przy swoim laptopie. Ktoś wchodzi do kościoła, kciuk, wychodzi kciuk, czy nie wiem, coś innego może się przykłada i ksiądz ma dokładne informacje na temat, kto był, a kto nie był na spotkaniu. Niektórzy krytykowali to rozwiązanie, niektórzy bronili tego księdza, a ja twierdzę tak, ten ksiądz nie robił nic innego, co robi więcej niż połowa księży i katechetów w Polsce. Ale czy robi dobrze? Proszę mi odpowiedzieć, czy rzeczywiście chcemy takich rozwiązań? Czy chcemy chipowania wiernych? Czy chcemy badania naszej obecności na nabożeństwach za pomocą czytnika linii papilarnych? Na razie jest to coś, co dotyka przygotowania do bierzmowania, ale przecież można by wprowadzić to przed każdą mszą świętą dla każdego wiernego. Proszę mi odpowiedzieć na takie bardzo ważne pytanie. Wielokrotnie je stawiam. Czym tak naprawdę różni się czytnik linii papilarnych, chip wszczepiony pod skórę od indeksu kandydata do bierzmowania? Dla mnie niczym. To są nieistotne różnice. Chciałbym przyczepić się do niektórych błędów popełnianych przez księży w ich przygotowaniu do bierzmowania. Pierwszy błąd. Księża zakładają, że młody człowiek przychodzący na spotkanie to osoba wierząca. Nie można robić takich założeń. Dalej, jeżeli przegnamy młodzież przez różne pobożności, przez październikowe różańce, przez grudniowe roraty, przez drogi krzyżowe, przez majowe, to oni nabędą jakichś dobrych nawyków. Nie nabędą. Dalej, brak założeń. Pewna przypadkowość tematów. Październik no to o różańcu. Grudzień, no to może Matka Boża, może roraty, może Boże Narodzenie, styczeń, przerwa, Wielki Post, zróbmy sobie nabożeństwo pokutne.
Brak spójności, brak logiki w tych tematach. Dalej, wymagania. Nie jestem przeciwnikiem wymagań, trzeba je stawiać, ale w odpowiedni sposób. Jeżeli stawia się pewne, mówi się o pewnych zasadach, a potem nie ma konsekwencji, jeżeli ktoś je łamie, to lepiej takich zasad w ogóle nie stawiać. Jeżeli wprowadzamy pewne wymagania, z żelazną konsekwencją musimy ich potem po prostu wymagać. Nie zawaham się postawić takiej bardzo radykalnej tezy. Gdyby w tym momencie zaniechać wszelkiego przygotowania do bierzmowania, to w bardzo wielu przypadkach byłby to znaczący postęp w duszpasterstwie. Primum non nocere. Po pierwsze, nie szkodzić. To obowiązuje nie tylko w medycynie, także w duszpasterstwie. Ale dalej mamy pytanie, jak przygotowywać młodzież do bierzmowania? Przedstawię pokrótce moje założenia, odsyłając potem do innych materiałów. Po pierwsze, moim założeniem jest to, że ten, kto przychodzi na moje spotkania, nie ma wiary. Dalej, staram się i rzeczywiście moje spotkania mają pewną logikę, mają pewną strukturę. Dwa bloki, 4 plus 4, a w ramach tych bloków też jest pewna logika następstwa kolejnych spotkań, kolejnych tematów. Nie tylko gadam, nie tylko uczę, ale także modlę się nad moimi kandydatami, odprawiam nad nimi egzorcyzmy. Staram się, żeby między mną a moimi kandydatami była więź. Jeżeli więź będzie zerwana, to mogę sobie darować wszelkie spotkanie, nic to nie da. I wreszcie stwarzam możliwości, żeby młodzi mogli decydować. Wiara tak naprawdę to jest decyzja przyjęcia Jezusa jako swego Pana i Zbawiciela. Jeżeli ktoś nie umie decydować, bo zawsze ktoś za niego decyduje, to nigdy też nie podejmie tej jednej najwłaściwszej decyzji w życiu. Praktyka. Kilka rzeczy związanych z tą praktyką. Pierwsza to jest złożenie deklaracji. Deklaracji, gdzie jasno są określone zasady, czasem też terminy, gdzie jest też widoczny podpis kandydata czy podpis rodzica. Nie można robić katechezy dla 200 czy 300 osób w kościele. Nie wyobrażam sobie spotkania, gdzie jest więcej niż setka kandydatów do bierzmowania. W praktyce niech to będzie grupa 60, no maksymalnie 70 osób. Dalej, każdy z uczestników dostaje przygotowane materiały, streszczenie, pewne zadania do domu. Struktura spotkania. Mówię, egzorcyzmuję, ale też stwarzam okazję do decydowania, o czym mówiłem wcześniej, do przećwiczenia w praktyce tego, o czym przed chwilą kandydaci usłyszeli. I bardzo ważne, spotkania indywidualne, zwłaszcza z tymi trudniejszymi przypadkami.
Zachęcam do wejścia na stronę bierzmowanie.natan.pl. Można tam uzyskać więcej informacji. Dwa artykuły dotyczące krytyki i pozytywnego wykładu dotyczącego przygotowania do bierzmowania. Daję pewne gotowe rzeczy, daję skrypt dla duszpasterzy, bardzo dokładny, precyzyjny, krok po kroku, jak przeprowadzić każde spotkanie. Daję materiały dla kandydata do pracy w domu, daję też pewne pomocy do przeprowadzenia i zilustrowania prowadzonych katechez. I takie streszczenie dotyczące całości mojego przygotowania. Ktoś określił moje przygotowanie do bierzmowania, że jest to fundament zamiast bierzma. Bierzmo wiemy, belka w konstrukcji dachu, która to wszystko podtrzymuje. Ta belka jest ważna, ale na litość boską, po co dach, kiedy nie ma fundamentu? Bez fundamentu wszystko się zawali, więc zaczynam od fundamentu. Dostępne są wszystkie materiały w formie pewnego kursu w wersji elektronicznej. 479 osób zaopatrzyło się w te materiały. Nikt nie reklamował, więc myślę, że użytkownicy są zadowoleni. Co nie znaczy, że ja jestem zadowolony, bo chciałbym ten program dalej rozwijać. Raz jeszcze zapraszam na stronę poświęconą temu programowi. Ta strona przywita nas swoim logo, przekreślony chip z napisem zakaz chipowania i przypomnę raz jeszcze adres bierzmowanie.natan.pl. Zapraszam.